Ja odbiorę.
Nie, ja! Cały dzień dzisiaj słuchałam radia, brałam udział we wszystkich konkursach. Na pewno dzwonią, że coś wygrałam. Halo, słucham, z jakiej stacji radiowej pan dzwoni?
Zuziu, takich jak ty to dzwonią do nich tysiące.
Krysiu, wygrałam!
Wygrałaś co?
Co wygrałam? Wygrałam! Wygrałam weekend sylwestrowy w pięciogwiazdkowym hotelu z najpiękniejszym mężczyzną świata. Krysiu, o Boże.
Franek, odczep się od nas w tej chwili. Przykro mi, Zuziu, ale to był tylko Franek. Sama dobrze wiesz, jak on wygląda.
Hmm. Ale trzeba mu przyznać, że jest bystry. Tak szybko wymyślił tę nagrodę z tym najpiękniejszym mężczyzną świata.
Zuziu, on tego nie wymyślił. On jest przekonany, że tak jest. Cześć.
Cześć, jak było w nowej pracy?
Nie wygłupiaj się, nie mogłeś się aż tak zmęczyć przy robieniu hot dogów.
Nie, zmęczyłem się, bo pomagałem naszej sąsiadce wnieść zakupy na czwarte piętro. Bez windy. Trzy wielkie torby.
Jakiej sąsiadce?
A, takiej nowej, z kamienicy naprzeciwko. Bardzo miła pani.
Hmm, to dobrze, a jak było dzisiaj w pracy?
Musiałem dzisiaj robić za dwóch, bo facet, z którym pracuję, bez przerwy wychodził na papierosa.
To dlaczego nie poskarżyłeś się szefowi?
To on jest szefem.
O, nie martw się, przyzwyczaisz się. Jutro będzie lepiej.
No musi być lepiej, bo jutro przychodzi tutaj do mnie Misia Pałubiak.
O!
Więc pamiętajcie, żeby stąd zniknąć o właściwej porze.
Musisz nam powiedzieć, ile czasu ma nas nie być, to wtedy będziemy wiedziały, co ze sobą zrobić.
A jechałyście kiedyś sleepingiem do Wiednia?
Dzień dobry. Przepraszam, czy tutaj mieszka pan Jacek?
O, tu pan jest. Tak mi pan pomógł z tymi zakupami. Jaki to kochany, słodki chłopiec.
<laughs> No, taki jestem. To jest Krysia.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Dzień dobry, pani Krysiu.
Tak, a to Zuzia.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry, pani Zuziu.
Proszę, niech pani usiądzie.
Nie, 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 dziękuję. Przyszłam tylko na chwilę. Przyniosłam to dla pana Jacka, żeby mu podziękować. Ciasteczka. Trzy różne rodzaje sama piekłam. <laughs>
Dziękuję, ale nie musiała pani tego robić, no.
A, przepraszam, tam jest kuchnia?
A nie, nie. Tam.
Przyszłyście panie odwiedzić pana Jacka?
Nie, my tu mieszkamy.
Jak to mieszkacie? W trójkę?
Tak.
Dziwnego, że ledwo pan wszedł na czwarte piętro.
Pani Felicjo, my tylko jesteśmy przyjaciółmi, którzy razem mieszkają.
O, możecie to nazywać jak chcecie. Proszę, niech pan siada. Czy pan łyka codziennie witaminy?
Codziennie? Nie, nie.
No proszę, niech pan przynajmniej wypije trochę mleka i zje y, kilka moich ciasteczek. O, najlepiej tych z otrębami.
No?
Musi pan mieć siły.
Nasz związek jest czysto platoniczny.
No, tak, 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 ale przecież ja do niczego się nie wtrącam.
Jacek, czy ona myśli, że my tu...
Hmm. No, guzik.
Nie, nie szkodzi, nie szkodzi.
Przepraszam.
Ja znajdę podobny i zaraz panu przyszyję.
Mm. No ja nie muszę mieć tego guzika.
Nie, ale to naprawdę tylko chwileczka.
No ale naprawdę, ale to jest stara koszula.
Nie, no ale zobaczy pan, jak będzie pięknie wyglądała, jak ja ją panu wypiorę, uprasuję. Woli pan, żebym złożyła w kostkę, czy żebym powiesiła na wieszaku?
Niech mi pani odda.
Nie, nie, ale to będzie ekspresowa robota. Proszę bardzo, niech pan siada, pije mleko, zje kilka ciasteczek, a ja już się wszystkim zajmę.
Która z pań zamawiała dietetyczne paluszki drobiowe?
To moje.
Proszę bardzo. W takim razie podwójne hamburgery muszą być dla pań. Dziękuję.
Dziękuję.
Pójdę zapalić. Dopilnuj tu wszystkiego.
Może pan na mnie liczyć, szefie. Mm. Pani Felicjo, dzień dobry, co pani tu robi?
Dzień dobry, panie Jacku. Wyszłam się przejść i jakoś tak doszłam aż tutaj. A znalazł pan koszulę? Powiesiłam ją na klamce.
Tak, tak, znalazłem, dziękuję.
Nie byłam tylko pewna, czy to dobrze, że ją tak mocno nakrochmaliłam.
A to dlatego się połamała, kiedy chciałem ją założyć.
Czy może pan tu podejść?
Przepraszam, muszę przyjąć zamówienie.
Co my tu miałyśmy ostatnim razem?
Jestem pewien, że zgagę. Przepraszam, głupi dowcip. E, co mam panią podać?
Niech pan nam poda dwa żurki i dwie sałatki jarzynowe.
Proszę bardzo. Pani Felicjo, co pani tutaj robi?
Cii, muszę panu pomóc. Niech pan naleje im te dwa żurki, a ja szybko zrobię sałatkę.
Ale pani Felicjo!
Ale kto tak grubo pokroił te warzywa? No jak tak można?
Hej, ty!
Ej, ty? Do kogo pan to mówi? Nie jest pan tutaj sam. Proszę, niech pan się ustawi w kolejce.
Co to jest? Nie możesz bez mamusi ruszyć się z domu?
To nie jest moja mamusia, to znaczy matka, to jest klientka.
Klientka? To co ona tu robi za barem? Co, ja tu prowadzę szwedzki stół? No wyrzuć ją.
Tak jest, szefie, właśnie chciałem to zrobić.
Dwa żurki, sałatki.
Pani Felicjo, nie może pani tutaj zostać.
Ale mogę, mogę, mam przecież cały wolny dzień.
Nie może pani.
Zrozumiem, no. Chciałam panu tylko pomóc.
No, dziękuję pani, ale no rozumie pani.
Nie no, tak, no nie szkodzi. Proszę, tylko niech pan się do mnie uśmiechnie, zanim pójdę. No nie, nie, tak, szerzej, szerzej. O, o, teraz wygląda pan zupełnie jak mój syn, kiedy wyrzucał mnie z domu.
No, powinno jej smakować. Pośpieszcie się, misia zaraz tutaj przyjdzie.
A, zostawiłam moje pucle na stole, nie szkodzi?
Nie.
Ale ich nie układajcie, sama chcę dokończyć.
A co będziemy robić z misią przez cały wieczór? Hmm. No już dobrze, dobrze. Coś wymyślę. Uciekajcie. Pamiętajcie, że już wychodzicie.
Dobrze.
To pani?
Dzień dobry.
Przepraszamy, że nie zostaniemy, ale właśnie wychodziłyśmy. <laughs> Bawcie się dobrze!
Zaczekajcie, pani Felicja idzie z wami. Pani Felicjo, właśnie chciałem pani coś powiedzieć.
Wiem, wiem, wiem. Chce mnie pan przeprosić za to, co się stało w barze. Nie gniewam się.
Cieszę się, że pani przyszła, ale właśnie czekam na swoją dziewczynę i...
To dobrze. Nie, niech pan się nie martwi. Nie będzie nam przeszkadzała.
Co to znaczy?
No, spotkałam ją na dole. No szkoda, że pan nie widział, jak wyglądała.
Ja wiem, jak ona wygląda.
Mm. Spódnica dotąd, dekolt taki, biust na wierzchu. No, okropnie.
Zgadza się to ona. Gdzie ona teraz jest?
O Boże, no to wszystko jak na wystawie. No żadnej tajemnicy, no, ani odrobiny romantyzmu. Panie Jacku, to nie jest dziewczyna dla pana.
Może co?
No kazała mi pójść do domu.
Co pani zrobiła?
Przecież ja nie mogę pozwolić na to, żeby pan marnował swój czas dla kogoś, kto tak wygląda.
Ale o to mi właśnie chodziło.
Bardzo dobrze, że sobie poszła. Nie no, no. Niech pan się nie martwi. Znam y, pewną młodą y, dziewczynę. Musi pan ją koniecznie poznać. Jest bibliotekarką. No, opowiem panu o niej ze szczegółami przy y, kolacji.
Boże, za jakie grzechy.
Y, Jest trochę za ciepłe, przeleję je do dzbanka i nasypię trochę lodu.
Zaraz, to jest czerwone burgundzkie.
O, ma pan pucle! <laughs> Ale będzie zabawa!
Kiedy on wróci?
Oj, mam nadzieję, że szybko, bo inaczej umrę z głodu.
Może ja coś zrobię?
Pomogę ci.
Zuziu, nie rób! Szkoda talerzy! Dlaczego się tak ubrałeś?
Ukrywam się przed panią Felicją. Podejrzewam, że obserwuje nasze mieszkanie i wie, kiedy przychodzę.
Nie przesadzasz.
To taka miła pani.
No bardzo miła. No, wczoraj po kolacji pozmywała wszystkie naczynia, posprzątała w kuchni, nawet wzięła dwie pary moich spodni, żeby je uprasować. No, przez nią oszaleję!
Oj, no, nie przejmuj się tym tak.
Nie widzicie, że ona niszczy moje życie uczuciowe? A wczoraj to był dopiero początek.
Nie martw się. Poznasz jakąś inną dziewczynę. A przecież wiesz, jak ci to szybko idzie.
No i co z tego? Przecież żadna tutaj nie wejdzie. Pani Felicja będzie stała na dole i wszystkie przeganiała. Wy będziecie jedynymi dziewczynami, z którymi pozwoli mi się spotykać. To straszne. To ona. Nie ma mnie. Zuziu, otwórz i powiedz, Jacka nie ma. Hm? Siadaj. Siadaj.
Jacka nie ma!
A, w takim razie to się może dobrze składa.
Jestem! Jestem!
To dobrze, bo jak ci opowiem, co mi się zdarzyło wczoraj wieczorem, to ci się od razu krążenie krwi poprawi. A, przepraszam, ale to będzie męska rozmowa. Może lepiej nie słuchajcie.
Nie mamy zamiaru.
Co ci jest? Coś nie w porządku?
Nieważne. Co się stało wczoraj wieczorem?
Zaczęło się dosyć niewinnie. Pomyślałem, że kupię sobie jakiś kolorowy magazyn i spędzę cały wieczór z dziewczyną z okładki.
No to fascynujące.
Nie no, co można robić cały wieczór z dziewczyną z okładki? Ale kiedy wracałem z kiosku, zauważyłem pod naszym domem taką cudną, niebywałą dziewczynę.
Wczoraj wieczorem.
Tak. Stała i nie bardzo wiedziała, co ma zrobić. Hm? Wyglądało, jakby ją ktoś wystawił do wiatru.
Franek, nic mi więcej nie opowiadaj. Chyba że to była mała blondyna albo gruba ruda.
Nie, to była przecudna, wysoka, zgrabna brunetka.
Powiedziałem ci, żebyś mi nic więcej nie opowiadał.
Ale wszystko się dobrze skończyło. Nawet nie wiem jak znalazła się w moim mieszkaniu. No, ani potem, co się ze mną działo. Mm. Czułem, jakbym ją znał od lat.
Mieliście sobie tyle do opowiedzenia.
No co ty? Nawet nie wiem dobrze, jaki ma głos. <laughs> Ale najlepsze jest w tym, że misia ma brata.
Misia.
Starszego. <laughs> Ładnie się nazywa, co? No. No więc kiedy ją odwiozłem, to on wyskoczył i zaczął mnie gonić samochodem. Cały czas wrzeszczał przez okno, że wie, jak się nazywam, gdzie mieszkam i że przyjedzie i mnie zabije. <laughs>
Ale to nie o ciebie mu chodziło.
No jasne, że nie. <laughs> Chodziło mu o tego faceta, z którym się umówiła wczoraj. <laughs> Numer, co? Ej, no co jest? Źle się czujesz? Może nie wychodź lepiej dzisiaj nigdzie i odpocznij trochę w domu. Ja lecę do muszelki. To cześć.
Ratun. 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 Ratun.
Co się stało?
Pani Felicji nie wystarcza, że niszczy moje życie uczuciowe. Ona chce mnie wykończyć.
Panie Jacku!
To ona. To ona. Wiem, wiem, po co ona przyszła. Chce mi obciąć włosy albo coś takiego. Powiedzcie jej, że jestem chory.
Panie Jacku!
Dzień dobry, pani Felicjo.
Dzień dobry.
Jacek jest strasznie chory. Leży w swoim pokoju, zaraził się czymś, nie wiemy czym i temu nie chce przejść.
Boże, co za szczęście, że przyszłam.
Pani Felicjo, niech pani tam nie wchodzi!
Pani Krysiu.
Pani Felicjo.
Pani Krysiu. Panie Jacku! Czy mogę wejść?
Mój biedaku. Mój biedaku. Nie martw się. Jestem tu. Teraz wszystko będzie bardzo dobrze. Gorączki pan chyba nie ma. Jest jakaś wysypka? Pan się nawet nie rozebrał?
No to tak specjalnie na wypadek, gdyby mieli mnie zabrać do szpitala.
Ale przecież musi pan to zdjąć i założymy panu jakąś ciepłą piżamkę.
Ale niech mnie pani zostawi.
<laughs> Niech pan się nie wstydzi, przecież ja miałam męża, mam syna, ja wiem, jak wyglądają mężczyźni. No, no niech się pan nie opiera.
Ale pani Felicjo! Niech mnie pani zostawi w spokoju.
Panie Jacku, proszę, no niech pan się z powrotem położy. Ja wiem, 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 wiem. Wszyscy jesteśmy trochę rozdrażnieni, jak jesteśmy chorzy.
Pani Felicjo, pani mnie doprowadza do szału. Czy może mnie pani zostawić w spokoju?
Mówi pan do mnie zupełnie jak mój syn. Byłam u nich tylko dwa dni i nie wytrzymał. Zaczął na mnie krzyczeć, że zepsuła mi miesiąc miodowy.
Przepraszam.
Nie szkodzi. Był pan dla mnie jak przybrany syn, ale niech pan się nie martwi. Nie będę już pana niepokoić.
Ej! Przestań, nie możesz się ciągle martwić panią Felicją.
Właśnie, nie martw się. Nie, ludzie w jej wieku są przyzwyczajeni do tego, że się ich źle traktuje.
Pozwól, że ja go będę pocieszać. Wiesz, która godzina? Muszelce mają teraz happy hours. Mm. Franek już tam poszedł. Chodźmy, zanim nam zje wszystkie przekąski.
Nie chcę.
Ale Krysia stawia resztę. Ja stawiam? No dobrze. Ja wam stawiam.
No dobrze, w takim razie pójdę.
Daj nam pięć minut na przebranie.
I daj nam dwie minuty.
Ja otworzę. Uff. Misia? A co ty tu robisz?
Przyszłam do kolegi, który mieszka na górze, ale go nie ma. Znasz go może? Franek się nazywa.
Czy znam Franka? No tak, trochę spotykamy się na schodach od czasu do czasu.
A nie wiesz, kiedy wróci?
To może być za tydzień albo za miesiąc. No któż to wie? A może chcesz tutaj na niego poczekać?
Chcesz, żebym została? Po tym, co o mnie powiedziałeś? Twoja matka powiedziała mi, co o mnie myślisz.
Mo, moja matka?
Powiedziała mi, że uważasz, że do siebie nie pasujemy.
No wszystko pomyliło. No. Ja nie mówiłem o tobie, tylko o innych dziewczynach.
Jakich innych?
Sam nie wiem. No, tak to ostatnio się złożyło, że dużo dziewczyn mnie napastuje. Są takie agresywne, przychodzą tutaj do mieszkania, a kiedy nie chcę ich wpuścić, to, to wtedy wdzierają się na siłę. No tragedia.
Naprawdę. <laughs> Tak mi się podobasz.
Mm. Nie wiem dlaczego. Może dlatego, że jestem taki przystojny?
No, może tak. Usiądźmy i sprawdźmy.
No i poczekaj. Ech, najpierw ci muszę pokazać mieszkanie. To jest kuchnia.
Bardzo ładna.
Jacek, gdzie jesteś?
No i widzisz, i znowu tu jakieś wlazły. No, mogę się założyć, że przez okno w łazience. Czekaj, tu zaraz je przegonię. Aj, idź same.
Nie idziesz z nami?
No nie mogę, no idźcie beze mnie. Chcę zostać sam, słyszycie?
Ale przecież mieliśmy iść razem!
Nie rozumiecie, jak się do was mówi? Chcę zostać sam!
O co ci chodzi?
Sam, sam, dociera to do was?
Dociera, dociera!
No.
Zuziu, idziemy. Powiedz tej dziewczynie w kuchni, że może już wyjść.
Co to?
To moje serce tak bije.
Misia?
Co ty tu robisz?
Ty, ty, ty to to się nie wtrącaj, dobrze? A ciebie to oduczę, jak trzymać się z daleka od małolatów.
Kaziu, ja mam dwadzieścia dwa lata.
Słyszałeś?
Że co?
Ona ma dwadzieścia dwa lata!
Co, co? Słuchaj, słuchaj, ty, cwaniaczku! Wczoraj to ci się udało, ale dzisiaj to oberwiesz i za wczoraj!
Odczep się ode mnie, wczoraj nie byłem z twoją siostrą!
Kłamiesz?
On nie kłamie!
A kim pani jest?
No to raczej kim pan jest? I co pan robi w moim, w, w naszym mieszkaniu?
To, to znaczy, pani tutaj mieszka?
Ach, oczywiście, z moim synem. Że nie mogę na chwilę opuścić mieszkania, żeby zaraz nie nachodziły go jakieś dziewczyny, które nie dają mu chwili spokoju.
Dziękuję, mamusiu.
To kto tu nikomu nie daje spokoju? Po co tutaj przyszłaś?
Kaziu, ja tu przyszłam po to, żeby poczekać na kolegę, z którym się wczoraj spotkałam. On mieszka na górze, ale nie ma go w domu.
No, Słyszy pan? Mój syn nie ma nic wspólnego z pańską siostrą.
Przepraszam, no. Pomyślałem, pomyślałem, że ma.
A jeżeli chodzi o wczorajszy wieczór, to mój syn siedział cały czas w domu. Nawlekał mi korale.
Oj, bo przesadzisz, mamusiu, już nam nic nie grozi.
Przepraszam. Przepraszam! Już tracę rozeznanie z tymi wszystkimi facetami. Idziemy do domu, siostrzyczko! I pomyślimy, żeby ci znaleźć jakieś inne hobby.
Uratowała mi pani życie, pani Felicja.
O, wiem.
A skąd pani tu się znalazła?
Wie pan, obserwowałam pański dom i zauważyłam tego pana, jak wchodził. Był bardzo zły i bardzo zdenerwowany. A wie pan, my, matki, mamy intuicję, jeżeli naszym dzieciom coś zagraża.
Pani Felicja, ja, ja chciałem przeprosić za to, co wczoraj powiedziałem.
<laughs> To na co pan czeka?
No, przepraszam.
Wracałem i zobaczyłem na dole samochód tego faceta, który mnie wczoraj gonił. Chciałem ci to tylko dać. Usłyszałem jego głos w twoim mieszkaniu.
Franek, on już poszedł.
Poszedł? O, to miał szczęście, bo bym mu tym nieźle dołożył.
No, już po krzyku, już.
No, to dobrze, tylko ch- cholera. Oderwałem sobie kieszeń, kiedy tutaj biegłem.
<laughs> Nie szkodzi, zaraz ją panu przyszyję. Usiądzie pan, poczeka, zje kilka moich ciasteczek, trzy rodzaje, sama piekłam.
Stary, o co tu chodzi? Kto to jest ta pani?
Dowiesz się. A, jeszcze jedno z tych ciastek, najlepsze są czekoladowe.